Dragon Dreaming powstało w Australii, daleko stąd, jako odpowiedź na wielkie marnotrawstwo, na marnotrawstwo marzeń i na upadek tych marzeń, na ich zmniejszanie się i brak wiary w skuteczność i możliwość ich realizacji. Książka Dragon Dreaming jest wstępem i podręcznikiem tej metody, dzięki której będziesz mógł czy mogła samodzielnie ją zastosować.
Dragon Dreaming to metoda wyjątkowa tworzenia i realizowania marzeń, planów, idei, o których myślałeś, że są nie do osiągnięcia, a które po jakimś czasie, przy precyzyjnym zastosowaniu tej metody właśnie, stają się faktem. Chciałem Cię gorąco zaprosić do współudziału w współtworzeniu naszego przedsięwzięcia, jakim jest wydanie książki Dragon Dreaming. Jak australijska Gaia Foundation stwierdziła, badając kilkaset różnych projektów, okazało się, że tylko niewielki procent marzeń, idei, wizji udaje się zrealizować. Tak naprawdę jest to 1 na 1000. Najpierw 90% pomysłów zostaje na etapie marzeń tylko. Dzieje się tak, bo nie dzielimy się tymi marzeniami z innymi. Pozostawiamy to gdzieś sobie, bojąc się, że zostaniemy wyśmiani, albo że to jest zbyt fantastyczne, albo zbyt niezwykłe, albo coś podobnego. Dopiero potem, kiedy podzielimy się z innymi, a kiedy dostaniemy jakieś wsparcie, że to jest fajny pomysł, przechodzimy do fazy planowania, a później jeszcze do działania i realizacji tego. Moim marzeniem jest, aby wprowadzić tu do Polski tę metodę, najpierw za pomocą książki przetłumaczonej na język polski, a później też ucząc na warsztatach, na zajęciach, seminariach i w różny inny sposób, tak żeby coraz więcej z nas, coraz więcej osób mogło zrealizować swoje marzenia, wspólne marzenia. Zapraszam.